Moja uchwała lustracyjna w roku 1992, to już 16 lat, nie została wykonana przede wszystkim. Potem została zupełnie praktycznie obalona, nielegalnie co prawda, ale już jej nie ma. I efekt tego jest taki, że codziennie, co drugi, co trzeci dzień ktoś tam cyka, prawda, nowego agenta SB, czy teraz w WSI się pojawili również agenci, czego wtedy nie można było ruszyć. Akurat tak się składa, że jest kilka osób, które teraz dość znanych, no już pomijam biskupa Błusławskiego, nie chcę się w sprawie księdza biskupa wypowiadać, bo nie zna sprawy, ale na przykład sprawa pana Marka Króla, redaktora Wprost, czy pana Leszka Moczulskiego, szefa KPN-u. Otóż co do pana Leszka Moczulskiego, no to sąd się dość jednoznacznie powiedział, że on agentem był, ale chcę powiedzieć, że dowody są znacznie słabsze niż w przypadku na przykład prezydenta Szczecina, prawda, który został przez Sąd Najwyższy w sposób bezczelny zupełnie no, uznany za oczywisty nie będący tego agentem. Otóż dowody są znacznie słabsze. Wygląda na to, szczerze mówiąc, że pan Moczulski grał tutaj z bezpieką, czyli z jednej strony był agentem, z drugiej strony grał na swoją stronę, czyli wykorzystując to, że jako agent miał więcej swobody, no jednak coś tam starał się zrobić dla niepodległości Polski. Trochę to przypomina rolę Azefa, który na zmianę raz robił zamach za pieniądze ochrany, a raz wydawał ochranie kilku co mniej udatnych rewolucjonistów. Dzięki temu miał sławę po obydwu stronach niesłychanie skutecznego polityka. Otóż no, nie lubię tego typu poczynań. Takie była sytuacja, jeżeli ktoś wierzył, że ustrój komunistyczny będzie wieczny, no to można takie poczynania moralnie usprawiedliwiać. Czym jest znowu z kolei pana Marka Króla, naczelnego redaktora Wprost. Ja na ten temat się obszernie powiem w najbliższym czasie, jak się dokładnie zapoznam z materiałami. No ale nie bardzo chce mi się wierzyć w to, co się mówi, dlatego że nie ma dokumentu z jego podpisaniem, że był agentem SB. Nie mam pojęcia, bo nie byłem redaktorem naczelnym, więc do mnie nie przychodzili z SB, żeby się pytać o to i owo. Nie wiem, czy bym ich za drzwi wyrzucał, czy nie. Nie mam pojęcia, co bym robił w takiej sytuacji. Zresztą zależy, jaki charakter taka rozmowa by miała, prawda?
I powtarzam, póki nie ma dokumentu, że człowiek się podpisał za zobowiązanie, prawda, czy brał pieniądze, czy coś takiego, no to trudno człowieka tutaj uważać za agenta służb specjalnych, za kapusia, krótko mówiąc, prawda, bo to o to chodzi. Natomiast trzecia sprawa, którą Gazeta Polska tutaj podniosła, zresztą miałem sygnały już od kilku dni, że to będzie w niej, to jest sprawa pana Jana Weicherta, znanego szefa przedsiębiorców, takich największych przedsiębiorców w Polsce. I tu sprawa też nie jest całkiem jasna, proszę Państwa, bo Gazeta Polska pisze o tym w stylu takim, że to oczywiście był agent i tak dalej, współpracownik i tak dalej, ale też nie ma podstawowej rzeczy, mianowicie dokumentu współpracy. Dostawał paszporty na takiej zasadzie, że SB z powodów operacyjnych chce, żeby dostał. No też nie wiadomo, o co chodzi. Z powodów operacyjnych może znaczyć, że mają nadzieję, że śledząc go dojdą do kogoś tam, prawda, i tak dalej. To nie jest jednoznaczny dowód. A przypominam, że w przypadku wątpliwości to raczej jednak trzeba patrzeć na tę sprawę w inny sposób. I tu jest taka rzecz, chcę powiedzieć coś, proszę Państwa, od siebie. Otóż ja zupełnie nie rozumiem, nie potrafię zrozumieć ludzi takich jak pan Moczulski czy pan Weichert, bo dla mnie służby specjalne i partia komunistyczna była wrogiem. To znaczy, Państwo może nie uwierzycie, ja o tym pisałem już w polemice z panem Toeplitzem, Krzysztofem Teodorem Toeplitzem, który mówił, no przecież jak coś było nie w porządku, to można było pójść do KC i sprawę wyjaśnić. Proszę Państwa, ja byłem członkiem SD, czyli bratniej partii. Ale ja starałem się nie przechodzić koło gmachu KC, obecnie gmach giełdy, tylko przechodziłem na drugą stronę, się po prostu bałem. Raz sobie wytłumaczyłem, że to jest taki strach nieracjonalny i ja się zdobędę na to, że tam podejdę bliżej. Rzeczywiście wszedłem na podwórko tego gmachu KC, uchyliłem drzwi, dwóch ochroniarzy wstało na mój widok, więc czym prędzej bąknąłem, przepraszam, i zwiałem, więcej się w okolicy nie pojawiam. Po prostu się bałem. To była dla mnie wroga siła i tyle. W związku z czym ja tak nie sympatyzuję z tym, co ci ludzie robili, bo ja bym po prostu nie podjął z nimi współpracy, bo no, to jest praca z wrogiem. Ale SB prowadziło wtedy jakąś działalność gospodarczą na własny rachunek, podejrzewam, że nielegalnie. Zresztą dzisiaj też prowadzi, <laughs> nie wiem, czy legalnie rozmaite interesy prowadzą służby specjalne.
I jeżeli ten człowiek, mam pana Wejcherta, zakładał jakieś firmy na tej zasadzie, że SB z nim miała z tego jakieś korzyści, powiedzmy sobie, zakładał firmę w raju podatkowym, SB swoje rzeczy tam zarabiała na tym, to nie jest kapusiostwo. Także powtarzam, oskarżenie pana Wejcherta jest możliwe, jeżeli będą w ręku jego donosy, prawda, na kogoś, jeżeli będzie chociaż oświadczenie o współpracy. Póki tego nie ma, to proszę Państwa, ja trzymam się sztywno. Agent to jest ten, kto podpisał oświadczenie, że zgadza się dobrowolnie być agentem. To jest agent. Czyli będziemy się zastanawiali nad tym, kto współpracował, prawda, ktoś podniósł długopis, prawda, i wręczył pułkownikowi SB, to też jest usłużność SB. No nie, no nie. To jednak muszą być jakieś jasne kryteria. Kto był agentem, a kto nie był agentem. I bardzo bym chciał żyć w kraju, kiedy to się wreszcie wszystko wyjaśni. W którym kapusie, wiadomo, że kapusie muszą istnieć. Ale kapusie nie są traktowani poważnie. I na przykład nie bardzo wierzę, że pan król był agentem, bo wtedy by go nie wybrano do KC, bo on przez krótki czas był członkiem KC. Raczej kapusiów oni nie brali do siebie, prawda? Także raczej myślę, że to są takie na siłę wymyślane oskarżenia, ale oczywiście niczego nie można przesądzać. Poczekajmy, może jakieś dokumenty wyjdą na jaw.